No witam. Ostatnie wiatry folię mi zrzuciły. Jest okazja zobaczyć, jak po tych mrozach zimowały u mnie Musa Basjoo. Nie wiem, czy <laughs> otwierać, stresować się, czy trzymać do wiosny, no ale no nie wytrzymam. Folii nie ma, muszę zobaczyć, czy przezimowały u mnie w słomie, czy nie. Zaraz odkryję jednego, zobaczymy. No, próba generalna. Zobaczymy. No było przez jakieś, nie wiem, trzy, parę dni było po minus piętnaście, może więcej mrozu. No nic, próba generalna. Odkrywam. Słoma jest, zobaczymy co dalej. Mokra. O, coś tam widać. Nie mogę się do niego dogrzebać. No mamy go. E, powiem wam, jest gites. Zielony. I, i, i chyba jest dobrze. Chyba jest dobrze. Zielona góra, zielony. Okej, słoma zdała swój egzamin. Nie będę odkrywał wszystkich, bo myślę, jak ten jeden jest, to wszystkie są ok, ale jeszcze dalej zobaczymy. Nie no dobrze. Widzę, że nawet delikatnie coś wypuszcza. Tutaj jest. Nie no, nie ma mrozu. Jest ok. Jest dobrze. No bo już się bałem, mówię. Szkoda moich Musa Basjoo. Jest ich, jest ich kilka. Jeszcze bym spróbował odkryć, ale nie chce mi się e, odkrywać, bo tutaj mam e, kolokazję China, no nie? No ale zobacz, ale lepiej można, no nie wiem. W tamtym roku ładnie mi przezimowała. E, tutaj <laughs> pod tą, pod tą, pod tymi zrzynkami. E, tu chyba jest kany, ale no myślę, że chyba nie, ale zobaczymy. To mogę odgrzebać. O nie, tutaj tu już jest szron. Na sto procent. Nie no, tutaj to już przemarzło. To już nawet nie ma co się spodziewać. Ale to na próbę jedna zostawiona kany. Ale tu są też. Yy, tu jest kany Musa Folia Grande. No kurczę, zobaczymy. Jak rozbieramy, to zobaczymy wszystko pod folią. Tu liście, tu jest prędzej. O, ale też jest przyszroniałe. Co jest dalej? A dalej mamy sucho.
Glizdy są. <laughs> Jedno odłamiemy. Powiem wam, że żywe. Jest gites, to przezimuje na pewno, bo chyba tyle mrozów nie ma. Musa Folia Grande chyba żyje. I na pewno będzie żyła. To jest zdrowy, zdrowy odrost, nic nie zmarznięte. Ok, jednak można w gruncie trzymać, powiem wam. Też było minus piętnaście, nie jest gruba warstwa liści i zrzynków yy, z dębowych. Powiem wam, słomą przykryte, troszeczkę przeżyło. Myślę, że już takich mrozów, w, no raczej w tym roku, do wiosny nie będziemy mieli. Dalej też mam, yy, tu jest chyba China, ale już jest grubiej przykryta i kanna yy, Kleopatra. Nie będę odkrywał, myślę, że jak ta przeżyła, to te wszystkie przeżyły. No i bardzo się cieszę. Musa Basjoo jest w porządku, jak jeden przeżył, to przeżyły wszystkie. Na razie, do następnego.